Cześć Wam, w tym filmiku Karol z krakowskiego Barber House'u pokaże, jak zrobić middle parta na dwa różne sposoby. Zobaczysz wersję tradycyjną, którą możesz kojarzyć, a także trochę bardziej nowoczesną.
Do ułożenia middle part stosujemy sól morską, lotion bądź piankę. Zaczesane włosy do tyłu suszymy od czubka coraz bliżej czoła. Dla zwiększenia objętości stosujemy puder u nasady włosa. Grzebieniem typu grabki zaczesujemy włosy do tyłu. Aby podkreślić efekt, wyznaczamy przedziałek typu zygzak. Przy pomocy szczotki, grzebienia, ewentualnie suszarko-lokówki podwijamy końce tak, aby uzyskać efekt wstążki. Końce zakręcamy mocno w kierunku przedziałka.
Przy użyciu strumienia powietrza i lakieru zawijamy włosy do wewnętrznej części fryzury. Odstające, pojedyncze kosmyki wygładzamy i utrwalamy. I bang! Jesteś przystojniakiem teraz, ziom. Oh yeah!